Witam, Bajkowy z tej strony. Chciałbym zaprezentować taką oto Hondę CBF 1000, rocznikowo, modelowo 2008 rocznik. Motocykl 100% w oryginalnym stanie. Kupiłem go od pierwszego właściciela. Pan 60 któryś rocznik, miał go od nowości, cały czas regularnie serwisował, jest wszystko na bieżąco robione, jest pełniutka dokumentacja, książka serwisowa, faktury, jest wszystko do motocykla, co było, kiedy było robione. Naprawdę w bardzo ładnym, jak powiedziałem, 100% oryginalnym stanie. Normalne ślady użytkowe jakieś tam posiada, bo ma jakiś przebieg. Szybka, fajna. Lampa, czasza, tutaj wszystko w stanie perfekcyjnym. Oponki w bardzo ładnym stanie. Rocznikowo 19, przód, tył 20. Tutaj coś było delikatne zadrapane, właściciel zaprawkę sobie zrobił na czubku. Silniczek czyściutki, ładny, niepowypalany nic. Jak widać, komplet oryginalnych kufrów Hondy do motocykla. Są akcesoryjne kanapy, jest duży uchwyt. Ten taki mocny właśnie zamiast tych rączek i jakiegoś kapy czy tam dziwnego, to jest oryginalny Hondy duży uchwyt. Motocykl, jak powiedziałem, cały czas na bieżąco serwisowany. Nie tak dawno były robione zawory, jest nowiutka, czysta, ładna, fajna uszczeleczka i było też wymienione łożysko w główce ramy. Oczywiście do motocykla komplet kluczyków. Aktualny przebieg 64 tysiące, niecałe 200 km. Widać, są podgrzewane manetki. Jest też zamontowany dodatkowy błotnik na tylnie koło. Zestaw napędowy, klocki, wszystko naprawdę w jak najlepszym porządku. Tylnia opona, 20 rocznik, naprawdę w stanie perfekcyjnym. Do motocykla też właściciel mi dał, tutaj mam, tylko nie zamontowałem, jak ktoś będzie chciał, można sobie zamontować, dodatkowe boczne owiewki. Są kompletne, w kufrze są wszystkie uchwyty, śruby do tego, żeby to zamontować. Także jest dodatkowe, jakby ktoś chciał, na dół owiewki, jak najbardziej wszystko jest. W kolorze oczywiście motocykla. Widać, silniczek reaguje bardzo ładnie, obroty trzyma perfekcyjnie.
Więc jak ktoś szuka bardzo ładnej Hondy CBF, w bardzo ładnym, uczciwym stanie, to jak najbardziej zapraszam. Posiadam obecnie takową na sprzedanie. Także zapraszam.